No dobrze, dobra jazda dzisiaj już druga pętla, to w zasadzie tak starałem się oczywiście jechać szybko, ale też bezpiecznie. Szczególnie drugi odcinek, on jest naprawdę <laughs> szalenie był niebezpieczny i praktycznie normalnie jadąc po drodze przez taką wioskę dość nierówną, z dużą ilością kamieni prowadził odcinek, także nawet na jakimś hamowaniu niebezpiecznym można było przebić oponę i no jest problem wtedy, tak.
A podobno ten trzeci mocno zabrudzony. Tam na tym fragmencie wyścigu, trasy wyścigu górskiego.
Trzeci? Nie, ale to, no tak, ale to są nawyciągane z pobocza kawałki asfaltów, kamieni, to nie było błoto śliskie, ślizgające błoto, tylko po prostu nawyciągane kamieni, także te kilka zakrętów tam faktycznie, ale tego nie ma dużo, także nie, zdziwiłem się tym pytaniem, że brudny, bo generalnie to najczystszy odcinek z tych wszystkich trzech.